Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Izak i zbliżają się święta. I od razu z tego miejsca chciałbym wam wszystkim życzyć wesołych, spokojnych, rodzinnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia. I jak to zwykle w święta, tak tradycyjnie, chociaż rok temu nie było, ale w tym roku będzie stream 24-godzinny. Jutro, 21 grudnia o godzinie 15 startuje 24-godzinny stream z nagrodami dla was. Nagrody za ponad 30 tysięcy złotych, moi drodzy, i przynajmniej 30 kilka osób wygra jakąś nagrodę. Także taki stream z prezentami, ja wiem, że bardzo dużo ludzi czekało u mnie na stream 24-godzinny. Nie było streama 24-godzinnego, moi drodzy, od półtora roku. Nie udało się rok temu na święta, dlatego że nie było terminu, tylko dużo rzeczy wyskoczyło różnych i nie dało rady tego zrobić. W tym roku nie było streama 24-godzinnego, no bo wiecie, że zostałem tatą, więc ciężko było to pogodzić, ale udało się na święta wynegocjować z rodziną, z Paulinką, z Lusią, że mogę zrobić 24-godzinny stream specjalnie dla was z prezentami, więc ja mam nadzieję, że się cieszycie, bo ja się mega cieszę. Znaczy nie wiem, jak będzie z 24 godzinami, czy wytrzymam to wszystko, bo ostatnio z tym spaniem jest trochę gorzej, ale mam nadzieję, że na jutro się wyśpi solidnie i będzie energia, będzie moc. Więc mam nadzieję, że się bardzo cieszycie z tej okazji. Mam nadzieję, że każdy z was, kto ogląda ten film, chociaż na chwilę wpadnie, bo losowanie będzie co godzinę dla wszystkich widzów. Do tego losowanie pod koniec streama dla wszystkich subskrybentów z Twitcha. Więc mam nadzieję, że jak zamierzycie wpaść, to zostawicie łapkę w górę. Chociaż na chwilę wpadnijcie, powiedzcie cześć, fajnie, że robisz 24 godziny stream, albo nie fajnie, że robisz, chociaż myślę, że to jest, słuchajcie, tyle rzeczy do wygrania i takie fajne rzeczy są do wygrania, zresztą zaraz o tym wszystkim powiem, ale się jaram, to na pewno będziecie się cieszyć, tak mam wrażenie. Takie mam nadzieję, taką mam nadzieję. No, dobra, więc tak, słuchajcie, już tłumaczę wszystko. 15, jutro, 21 grudnia, mam nadzieję, że będziecie do niedzieli oczywiście, do 22 grudnia do 15, zapewne stream potrwa, taki jest plan. No i standardowo, co godzinę będzie losowanie, tak jak będzie, tak jak zawsze, słuchajcie, będzie plansza, co prawda inna będzie grafika, bo użyłem teraz jeszcze starej, bo grafika się jeszcze robi, ale co godzinę będę losował jednego widza, który będę wysyłał Wispa na Twitchu i on będzie mi wysyłał numerek, który chce i tam pod jednym z tych numerków kryje się nagroda. Za chwilę o tych wszystkich nagrodach powiem. Do tego oczywiście, moi drodzy, będzie losowanie na koniec streama dla wszystkich subskrybentów i subskrybenci ci nie muszą być na losowaniu, po prostu sobie przeczytają po dniu czy godzinie wiadomość, hej, wygrałeś laptopa i on powie, wow, ale super, odpiszę, poda mi adres i wtedy mu wysyłam laptopa. Taka jest sytuacja prosta i właśnie, może od tego tak naprawdę zacznę, jakie są nagrody dla subskrybentów wszystkich z Twitcha. Subskrypcja oczywiście na Twitchu kosztuje 5 euro, zdaje się, albo na Twitch Prime jest darmowa, więc jak ktoś nie ma Twitch Prime, to najwyższa pora, żeby sobie coś takiego ogarnąć i być może w tym miesiącu to jest dobry wybór, żeby subskrypcję darmową z Twitch Prime przeznaczyć tu. Znaczy w sensie do mnie, jakby do Izaka. Jakby, no, znacie chyba link do mojego kanału na Twitchu. twitch.tv/izakooo przez 3o na końcu. Dobra, więc tak, drodzy subskrybenci z Twitcha, bo to przede wszystkim do was teraz mówię, nagrody dla was, w sensie, dobrze. Za pierwsze miejsce, moi drodzy, za pierwsze miejsce będzie laptop Asus ROG Strix G531GU z i7. To jest taki fajny laptop, który już wam pokazuję. To jest ten laptop, o.
A jeszcze niedawno był za 6000, teraz widzę, że promocja za 5500, no ale taki laptop, zresztą na pewno taki laptop to fajny prezent na święta. Jak ktoś w ogóle myśli o takim laptopie, żeby komuś sprezentować, to jest bardzo fajna promocja. Do takiego laptopa serii ROG lub TUF Gaming z GeForce RTX jest zestaw gier. Jedi Fallen Order i PES 2020. Wiecie, że przeszedłem Jedi Fallen Ordera i gra jest naprawdę mega, szczególnie dla fanów Gwiezdnych Wojen, ale nie tylko. Także mega fajna promocja, zresztą link do tego będziecie mieli w opisie. Także to będzie pierwsza nagroda właśnie od Asusa, za co dziękuję serdecznie Asusowi. Do tego będzie, moi drodzy, AWP Dragon Lore Battle-Scarred. To jest 4650 zł, bo te Dragon Lore ostatnio bardzo podrożały, także też super sprawa, bo można sobie takiego skina sprzedać i sobie kupić już komputer, więc też fajnie coś takiego na pewno wygrać. Trzecie miejsce Karambit Fade Factory New. Niegdyś marzenie każdego gracza CS-a, taki karambicik Fade, no też wart 3000 zł, więc też można sobie zachować, można sobie sprzedać, jak tam się chce. Za czwarte miejsce znowu nagroda rzeczowa, to znaczy monitor, który zresztą tutaj trzymam. Ciężki, bo to 27 cali, moi drodzy, ale to jest monitor Ultra Gear od LG, monitor, który ma bardzo dobre recenzje, monitor, który w ogóle ciężko dostać, bo bardzo szybko się sprzedaje. Ja na szczęście dorwałem jedną sztukę, żeby wam sprezentować. O Jezu. Żeby wam sprezentować, zresztą laptopa też tutaj mam, tak swoją drogą. Widzicie, laptop się tutaj trzyma. O, proszę bardzo. Jest i laptop. Także wszystko mam na miejscu. Więc to jest ten monitor LG, LG 27 GL850B z nano IPS-em, nowa matryca, która jest podobno super, jedna milisekunda tylko opóźnienie, a do tego fajne jest to, że macie tam technologię i G-Sync i FreeSync, także nie musicie dobierać monitora do karty graficznej, tylko niezależnie od tego, czy macie GeForce'a, czy macie ATI, no to będziecie mogli sobie używać tych technologii. Więc na pewno fajna sprawa, 144 Hz, na pewno monitor do gamingu jest super, na pewno będziecie z niego zadowoleni. Także super sprawa. No, rozdzielczość QHD 2560 razy 1440. No taka rozdzielczość, wiecie. Dobra, więc to oczywiście monitorek za miejsce numer 4. Za piąte miejsce będzie bardzo fajny fotel od Quersusa. Mi się ten fotel mega podoba, jest mega ładny, na pewno jest też mega wygodny, bo na niejednym Quersusie już siedziałem i te fotele są bardzo spoko, także taki fotel na pewno fajnie mieć, kiedy się siedzi godzinami przed komputerem, czy to w pracy, czy przy gamingu, no to na pewno wygodnie mieć taki fotel, bo to jest super wygodna sprawa, więc to tak, to jest miejsce numer 5. I teraz takich 10 nagród, trochę pocieszenia, ale z drugiej strony na pewno takie coś wam przyda, bo tu będzie 10 nagród po kolei od miejsca 6 do miejsca 15 będzie powerbank od Greencella, Greencell PowerPlay 10. Także taki fajny powerbank, zresztą posiadam i sam z niego korzystam, bardzo fajna sprawa. Więc to jest to i do tego trzy zestawy od Apex Legends, czyli czapka, koszulka i woreczek i jeszcze naszywka. Na pewno są fani Apex Legends, więc zawsze to będzie coś takiego fajnego dodatkowego, żeby więcej subskrybentów wygrało i tym sposobem, słuchajcie, 18 subskrybentów z Twitcha wygrywa jakąś nagrodę, więc myślę, że Myślę, że fajna sprawa. Do tego ci subskrybenci przecież też mogą wygrać nagrody dla wszystkich. A tam, no też, słuchajcie, będzie wesoło, bo w tych polach 24 ukryły się przynajmniej, no przynajmniej tak, 10 nagród rzeczowych od Logitecha, czyli tutaj różne takie rzeczy, myszki, słuchawki, klawiatury, na pewno sprzęcie Logitecha z najwyższej półki, więc na pewno ludzie się ucieszą. Tutaj zresztą na ekranie też widzicie te nagrody z Apex Legends, jak wygląda czapeczka czy koszulka. Więc to jest to. Do tego, moi drodzy, w tych polach 24, oprócz tego sprzętu Logitecha, oczywiście będą skiny z CS-a i te będą różne skiny, nie będę ich pokazywał, zobaczycie sobie jutro, na pewno będziecie zadowoleni. Do tego będzie coś mega fajnego, to znaczy zegarek od Playa, moi drodzy. Dostałem od Playa Samsung Galaxy Watch. Zresztą sam ostatnio myślę, czy nie kupić sobie jakiegoś smartwatcha i powiem szczerze, że może nad tym się zastanowię, bo ładnie wygląda takim zegareczkiem, bo fajna sprawa. Także taki zegarek też będzie do zgarnięcia w tych jednym z 24 pól, bardzo fajna nagroda. I do tego stwierdziłem, słuchajcie, że ufunduję wam konsolę też tam. Jeden z widzów wygra, bo zawsze konsola była dla wszystkich subskrybentów. Teraz stwierdziłem, że wrzucę konsolę PlayStation 4 Pro właśnie tam. Nawet ja nie mam PlayStation 4 Pro, a stwierdziłem, że wam ogarnę. To znaczy Sony w sumie nie chciało dać konsoli, więc stwierdziłem, że po prostu wam kupię. Dlatego, że wiecie, jest tyle serii u mnie na YouTubie z PlayStation, tak lubicie u mnie serię na PlayStation na YouTubach, że stwierdziłem, kurczę, święta idą, fajnie będzie wam sprezentować jakąś konsolę. Widziałem, że na MediaMarkcie zdaje się, że jest do kupienia wersja z Days Gone. Także idealnie, słuchajcie, więc taką wersję postaram się ogarnąć po prostu i wyślę, zamówię tę konsolę po prostu zwycięzcy, kto tam wylosuje. Nie wiem jeszcze, pod jakim numerkiem się będzie kryła ta konsola, będę musiał coś wybrać. Ale na pewno, moi drodzy, takie nagrody będą super. Myślę, że powiedziałem chyba wszystkim. A, jeszcze jedna rzecz. W jednym z pól dostałem taką strasznie dziwną wersję kolekcjonerską, zresztą to się, słuchajcie, kluczuje kolor, bo mam green screen odpalonego, to naprawdę nie siedzę w tym miejscu przy kominku i choince, jak coś, to jakby siedzę przy green screenie. Ale jest taka wersja kolekcjonerska Rage 2 z taką bardzo dziwną twarzą, która podobno śpiewa. Znaczy mówi właściwie. Nie no, i mówi i śpiewa, z tego co widzę. Do tego jest plakacik i tam jeszcze steelbook, więc taka edycja kolekcjonerska warta 5 stówek. Także też bardzo dziękuję serdecznie za to. No, ciekawa, ciekawa na pewno sprawa. Więc będzie 10 nagród od Logitecha, będzie Rage 2, zegarek PlayStation 4, to jest razem ile? 13 nagród, czyli 11 zostaje wam skinów prawdopodobnie. Chyba że coś jeszcze wymyślę w międzyczasie jakiegoś takiego innego, dziwnego, to może coś jeszcze tam do ciebie dodam. Więc słuchajcie, no mam nadzieję, że po prostu wpadniecie. Czy na 24 godziny, jak ktoś wytrzyma, czy na godzinkę. To na pewno będzie super sprawa, jeżeli uda wam się wpaść, bo to taki, wiecie, świąteczny stream tradycyjny. Myślę, że fajnie, że do tej tradycji wracam, bo nie było rok temu, tak jak mówiłem, ostatni taki stream świąteczny był 2 lata temu, także najwyższa pora do tego wrócić. A co do gier, bo zaczynam wszystko oczywiście o godzinie 15. Na pewno będzie dużo CS-a, tak jak wiecie, zawsze, tak naprawdę CS zawsze jest dla mnie ważny i w CS-a zawsze sobie chętnie pogram, więc to będzie CS-ik.
Planuję pograć w Spidermana na PlayStation 4, ten Spider-Man, który wyszedł rok temu ponad. W tego Spidermana nigdy nie zagrałem, a bardzo zawsze chciałem. Akurat kiedy wychodził Spider-Man, to miałem wyjazd, wylot na Twitcha i BlizzCon, na TwitchCon i BlizzCon, więc nie udało mi się wtedy zagrać i stwierdziłem, że kurczę, stream 24 godziny to jest rewelacyjna pora, żeby zagrać sobie jakąś taką gierkę fabularną, gierkę akcji, a dużo ludzi tego Spidermana chwaliło, dużo ludzi też tego Spidermana jeszcze nie oglądało, czy nie przechodziło, więc myślę, że to też będzie fajna sprawa dla was, a nawet jak ktoś grał i przeszedł, to pewnie było to jakiś czas temu i sobie chętnie odświeży z moją rolą w tym wszystkim. Ktoś mnie zachęcał do takiej gierki Outer Wilds, podobno taki indyk w kosmosie, ale gierka podobno na 4-5 godzin, więc też brzmi spoko i bardzo dobre zbiera opinie, więc myślę o tym Outer Wilds. Być może będzie jakiś Path of Exile, bo ostatnio grywam. Pewnie ludzie z YouTube'a to nie wiedzą, ale na Twitchu, jak widzieliście, to trochę ostatnio sobie pykałem Path of Exile i to jest taka fajna giera, taki odmóżdżacz, jak będę zmęczony, to może pójdę sobie pobić jakieś mopki. Mam nadzieję na jakieś duo z Leszkiem, mam nadzieję na jakieś gierki z ekipą, może jakieś fan gierki w CS-ie zrobimy sobie z ekipą, zobaczymy jak tam, kto będzie dostępny, ale na pewno będzie dużo takich różnych atrakcji. No wiecie, ja przede wszystkim liczę na wspólną integrację, na to, że stali widzowie gdzieś tam będą mnie wygrywać te nagrody, czy to z YouTube'a, czy z Twitcha, że po prostu osoby, które będą potrzebowały takiej nagrody, jakiegoś prezentu od Mikołaja Izaka, to takie rzeczy wygrają, bo to na pewno będzie fajna, fajna sprawa. I liczę po prostu, że sobie miło spędzimy czas, bo w tym miesiącu z tym czasem było u mnie różnie, a teraz trochę odpracuję na Twitchu 24 godzinami na streamku. No i cóż, i w tym filmie to chyba wszystko. Nie wiem, czy o czymś zapomniałem. Mam nadzieję, że nie. Mam nadzieję, że wszystko wam tutaj przytoczyłem, że wszystko wam powiedziałem. Oczywiście linki macie w opisie do monitora, do komputera, do powerbanka, do fotela, jakby ktoś chciał sobie zobaczyć, czy do zegarka. To wszystko, co tutaj pokazałem, będziecie mieli w opisie, jakby ktoś chciał sobie jeszcze odświeżyć. No i po prostu, co wam mogę powiedzieć? Wesołych świąt jeszcze raz i do zobaczenia na 24-godzinnym streamie jutro, w sobotę 21 grudnia o godzinie 15. Trzymajcie się. Cześć, cześć.